Dzień dobry. Witam na kulinarnym szlaku województwa opolskiego Opolski Bifyj. Dziś przyjechaliśmy do miejscowości, która liczy zaledwie kilkuset mieszkańców, ale można tutaj zobaczyć naprawdę cały świat. Olszowa. Miejscowość niewielka, ale atrakcji tutaj nie brakuje. Możemy odwiedzić park miniatur, nieopodal na lekcję historii zaprasza Muzeum Czynu Powstańczego. Ale dzisiaj będziemy gościć w gościńcu pod Złotym Rogiem. Dziś w menu potrawa, która jest mi szczególnie bliska, a w zasadzie jej główny składnik, bowiem przyrządzać będziemy kaczkę z kluskami śląskimi i buraczkami. A teraz poznajcie szefa kuchni. Łukasz Ressel. W kuchni od 13 lat. Wcześniej też był kucharzem, między innymi w Łodzi. Jego specjalność to pieczone żeberka. Miłośnik motoryzacji w wolnych chwilach sam naprawia swoją sportową Alfa Romeo. W kuchni nie lubi bałaganu i chaosu, a uwielbia muzykę metalową. Gościniec pod Złotym Rogiem to naprawdę niepowtarzalne miejsce. Odrestaurowany budynek, piękne zabytkowe wnętrza, ceglane sufity. Można by tak jeszcze długo wymieniać, ale czas wziąć się do pracy. Witaj, Łukaszu.
Witam.
Wiem, że dzisiaj na obiad kaczka.
No tak.
Twoja specjalność? Jedna z wielu.
Tak, jedna z wielu. Zawsze, że tak powiem, gdzieś z tyłu głowy tam taka kaczka była z tego względu, że w domu była przygotowywana przez mojego tatę.
Czyli rozumiem, że tradycję rodzinną przyniosłeś do restauracji.
Tak, zawsze ta kaczka gdzieś tam była i pewnego dnia stwierdziłem, że chciałbym ją podawać tak, jak była podawana w domu, aczkolwiek trochę zmieniłem tą recepturę.
Czyli od czego zaczynamy?
Zaczynamy od suchej marynaty.
Sucha marynata? Znam tylko takie, że się olej dodaje, wtedy zioła i tak dalej.
Tak. Kaczka ma na ogół bardzo dużo tłuszczu w sobie, <laughs> który dodatkowo jest zbędny.
Oj, to prawda.
Nie musimy tutaj dolewać żadnego oleju. Wystarczą przyprawy.
Od czego zaczynamy?
Papryka.
Papryka czerwona, słodka?
Papryka czerwona słodka.
Powiedz dość.
Sypiemy.
Nie boimy się tego, nie boimy się słodkiej papryki, nic.
Jeszcze. Nie, nie. To nie pieprz cayenne.
Dobra, wystarczy.
Wystarczy.
Majeranek?
Jak najbardziej.
Oj, majeranku to pewnie sporo sobie zażyczysz, co?
Będzie, wystarczy.
Będzie git. Sól?
Sól jak najbardziej. Połowa z tego.
Połowa z tego, proszę bardzo.
Wystarczy.
Pieprz to palcami, co? Proszę bardzo.
Tak.
Syk.
Trzeba uważać.
Elegancko. Pieprz ziołowy palcami.
Pieprz ziołowy. Można. Jak najbardziej.
<laughs> Okej. I czosnek suszony.
Czosnek.
Połowę?
Połowę.
Dobra, mam to. Możemy tą kaczkę już zamarynować.
Tak, ale potrzebne są jeszcze nam owoce.
Czy chciałem pokroić?
Musimy je pokroić.
To ja biorę suchą marynatę. Odłożę na razie, tak?
3, 4.
4. Dobra, raz.
Może dalibyśmy jeszcze nam gruszkę?
O, ładnie wygląda. Też na czworo?
Tak, tak, tak.
Dobra. No, okej.
Powinno nam spokojnie wystarczyć.
No to cóż, marynujmy tę kaczuchę. Czyli kaczka zamarynowana.
Tak?
Super, dziękuję, czyli do pieca.
Nie, musimy poczekać 24 godziny, aż mięso skruszeje, nabierze aromatu i smaku przypraw, w których ją Przewidziałem to.
Ja nie mam tyle czasu. Naprawdę?
Tak. Zamarynowałem ją wczoraj.
A, no to świetnie, czyli bierzemy się za kolejny składnik naszego dania. Będziemy robić kluski śląskie. Ziemniaki obrane, ja nie lubię obierać.
Ja również.
Czyli ktoś zrobił to za nas.
Tak.
No to gotujemy ziemniaki.
Gotujemy ziemniaki. Ziemniaki ugotowane i odcedzone.
I teraz z tych ziemniaków powstaną kluski śląskie.
Kluski śląskie.
Dodajmy tradycyjne kluski śląskie.
Tradycyjne kluski śląskie.
Co będziemy używać oprócz ziemniaków?
Mąkę ziemniaczaną i jajka.
No to proszę bardzo, bierzmy się do roboty. No i to co, chyba dobrze wyciśnięte.
Znakomicie.
Dobra, to czyli kolejny składnik to mąka ziemniaczana.
Tak, ale stop. Przed tym musimy ugnieść ziemniaki, podzielić je na 4 części, wyciągnąć 1/4 ziemniaków i nasypać w to miejsce mąki ziemniaczanej.
I tak oto w ten prosty sposób poznajemy, jak zachować proporcje do wykonania klusek śląskich.
Ciasto wyrobione rękami mistrza. Bardzo Cię proszę o szybką lekcję, jak zrobić kluski śląskie.
Bierzemy sobie na początek jedną małą gałkę lodów waniliowych.
Waniliowych. Dobra, mam.
Przegniatamy to ciasto.
Z lewej do prawej, z prawej do lewej.
Tak. I zaczynamy formować.
Czyli takie kulanie właśnie.
Kulamy, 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 kulamy. Kulamy, aż uzyskamy, żeby nie była spękana ta kluska.
Mhm.
Po takiej kuleczce małym palcem robimy dziurkę w klusce.
No tak, dziurka w klusce śląskiej jest bardzo ważna. Powiedzmy dlaczego.
Na sos.
No właśnie. No dobra, założyłem rękawiczki. W jakim celu?
Żeby się nie ubrudzić.
A no tak, bo teraz będziemy przygotowywać buraki jako dodatek do naszej kaczki. Buraczki a la Łukasz. Opowiedz, jak będziemy je robić.
Buraczki pokroimy w drobną kostkę, przesmażymy je na masełku z Olesna. Do tego damy świeżą, czerwoną, kwaśną porzeczkę, którą przełamiemy słodką śmietaną.
To bierzemy się do pracy. Kaczka prosto z pieca. Ile czasu spędziła w piecu?
2,5 godziny.
2,5 godziny, idealnie. Widzę, że ją też wyporcjowałeś.
Tak, jest wyporcjowana, przygotowana prosto do wyłożenia na talerz.
Czyżby po dwa kawałki?
Tak, pierś i łódko z kaczki.
No to pięknie. To bardzo Cię proszę, żebyś to nam pięknie wyserwował.
Jak najbardziej.
Muszę uczciwie powiedzieć, że naprawdę dzisiaj na te danie zapracowałem. Panie Ryszardzie, kaczka pieczona z kluskami śląskimi i burakami to chyba rzadko gościła na stole na Śląsku Opolskim.
Rzadko, nierzadko. To jest potrawa na pewno świąteczna. I też nie u wszystkich, dlatego że kaczkę mogli sobie pozwolić tylko ci, którzy hodowali tą kaczkę. Nie każdy ją na podwórku miał, bo kaczka musiała być z własnego chowu. Ja na tą niedzielę czekałem długo, także myślę, że nasze w tej chwili kubki smakowe będą oczarowane.
Tak jest, co prawda nie hodowaliśmy tej kaczki, ale z przyjemnością ją zjemy. Także życzę.
Aczkolwiek wiemy jeszcze, przerywając tak nieelegancko, że pan kucharz kaczkę starannie piekł długo, bo słyszałem, że 4 godziny, 3,5 godziny w brytwannie. Tutaj troszeczkę to pomieszaliśmy, z brzechwy było inaczej, ale kaczka była długo pieczona.
U nas było 2,40, ale będzie pyszne. To smacznego.
Smacznego.